Tricky Disco.
Siemano, dzisiaj unboxing paczuchy ze sklepu Piropolska. Że ostatnio pojawiły się petardy, których dawno nie było. I nowe petardy. Postanowiłem, żeby jakieś kupić. Zobaczymy, czy przyszły takie, jak chciałem. I czy to są faktycznie te stare petardy. Duża paczucha nie jest, bo dużo rzeczy nie zamawiałem. Aczkolwiek widziałem, że jeszcze też moździerze się ostatnio pojawiły do kupienia. Także kto nie ma, to polecam zobaczyć i kupić. Co tu mamy? Megatrony. Ta nowa wersja, co wyszła. Komada. Tak to wygląda. Druga strona. Kurde, jakiś taki porządny kartonik bym powiedział, że jest. Kategoria P1. 2018 rok produkcji. NEC 5 gram na sztukę podobno. To nigdy tak do końca nie jest. Dwie paczuchy. Dwie paczki. Dwie paczki Megatronów. Później... Co to jest? Aha. Black Demon? Ale od Super Power? Black Demon? Ja takie zamawiałem? No chyba nie. Z tego co kojarzę, to miał być Black Death, a nie Black Demon. Ale dobra. Dwie paczki tych petard. Ty. Ale ja takich nie chciałem. To nie były te. Muszę jeszcze zobaczyć faktycznie później na zamówieniu. Ale to nie były te. Paczka Pyro Bandit. Pyro Bandits. Angry Clown. NWP. Te fajne, konkretne, mocne petardy. Jedna paczucha. I Mr. Boom dwójki od Pyro Bandits, dwie paczki. Ogólnie tych właśnie petard jeszcze nie miałem, dlatego postanowiłem sobie kupić. I wlepy jeszcze mamy. O, jest paragon. Za chwilę zobaczymy, co jest na paragonie napisane. O ile będzie w ogóle wyszczególnione.
Wlepy fajne. Ładna grafika. Na paragonie czy coś tu jest konkretnie. Angry Clown. Black Death, no właśnie. Black Death, nie wiem, czy widzicie. Death, Black Death. Dwie paczki. Megatron, Mr. Boom, wysyłka. No ale to nie jest Black Death, tylko Demon, które mają 1,5 grama na sztukę. Także będzie trzeba złożyć reklamację. Pierwszy raz mi się trafiło, żeby były inne petardy wsadzone. Raz mi się, czy dwa razy w jakimś sklepie trafiło, że nie dostałem wszystkiego, ale pomylone to jeszcze nie. Dobra. Więc tyle towaru było kupione. Powinno być więcej, znaczy powinno być więcej, powinny być inne, ale dobra. Ogarnie się to. Także dzięki za oglądanie. Elo. Okej, w międzyczasie jeszcze wleciała do mnie jedna paczka z fajerwerkami. Pisałem też do Piropolska w sprawie tej pomyłki. I te Black Demon są dla mnie w gratisie, a Black Death przyślą mi osobno, już je wysłali. Także spoko, dzięki, że to ogarnęli. I fajnie, że nie przyrżnęli głupa, że się nic nie stało, albo że to ja się pomyliłem. Także spoko. Teraz mamy paczkę ze sklepu Fajerwerkilider za 260 zł. Że ostatnio się pojawiły ciekawe petardy, niektóre stare, niektóre nowe, no to parę zamówień sobie zrobiłem. A co tutaj jest, za chwilę zobaczycie. Oj, od boku? Nie z tej strony otwarłem. Naklejka źle przyklejona, to tak jest. Trochę trzęsie, bo ruchomy statyw, znaczy taki kijowy statyw. Ale dobra. Co tu mamy? Moździerz od Hestii i fruwający paragon. Dobra, później go znajdę. Moździerz od Hestii, ogólnie dwie sztuki.
Później będzie testowanie. Jeden dzień. O, widzę, że karton się trochę w środku przesunął. Ale dobra. Taki duży ten karton. Bo dwie sztuki. Drugi moździerz od Hestii. Może efekty nie są zarąbiste, ale jednak to jest zabytkowe i całkiem fajnie się tym bawi, także fajnie jest coś takiego mieć. Druga sztuka. Taka sama. Następnie mamy cyrkoblice od Triplexa Sky Thunder 6 sztuk i od Hestii Cyrkoblitz. To są 2014 rok. A tutaj, czy widać datę? NWP 2008 chyba. I petardki K212 od Panty. Widać, że już kartonik, który zajechany jest. Data wyrobu 2011. A ważność chyba jest do grudnia 2016, także już przeterminowane. Ale z tego co kojarzę, były całkiem fajne petardki, więc też sobie kupiłem. Dwie sztuki. Druga. Jeżeli trochę siareczka się wysypała. Ale mam nadzieję, że nie na tyle, że będzie problem z odpaleniem. I to byłoby chyba wszystko. Tak. To jest wszystko, zostały tylko śmieci. Po dwie sztuki moździerza, jedno jest do postrzelania do testów, a drugie takie na pamiątkę. Tu mamy tylko blicy, jedno, drugie. Dwie paczki petard. Ogólnie na sklepie Fajerwerkilider jest więcej cyrkobliców. Tam chyba z 10 czy więcej rodzajów, także można sobie kupić i się pobawić. Są trochę niebezpieczne, bo różnie latają czasami, aczkolwiek zabawa jest przednia.
Także to chyba było tyle z unboxingów. Chyba że coś jeszcze zamawiam, nie wiem. Ja w razie czego najwyżej jeszcze coś dokleję. Także dzięki, nara.